Cześć! Nie wiem, czy wiecie, ale obcy są wśród nas. Obcy w kontekście inwazyjnych gatunków roślin w naszej rodzimej florze. Za moment dowiecie się, czym tak naprawdę jest gatunek obcy i dlaczego nie każdy obcy jest inwazyjny, jakie cechy powinien posiadać gatunek, aby stać się gatunkiem inwazyjnym. I oczywiście poznacie kilka przykładów gatunków inwazyjnych występujących w naszym najbliższym otoczeniu. Gatunek obcy jest to taki, który wskutek działalności człowieka został wprowadzony poza obszar swojego naturalnego występowania. I takich gatunków nie musimy wcale daleko szukać. Przykładem jest chociażby pomidor albo ziemniak. Ale tu pojawia się pytanie, kiedy gatunek obcy zaczyna stawać się gatunkiem inwazyjnym? Otóż w momencie, kiedy zaczyna wypierać nasze gatunki rodzime z ich obszaru naturalnego występowania. Kiedy zaczyna być tak ekspansywny, że wypiera wszystko poza sobą samym. Wówczas mówimy o gatunku inwazyjnym. Wiemy już, że są wśród nas gatunki obce, a wśród nich gatunki inwazyjne. Odpowiedzmy sobie w takim razie na pytanie, co taki gatunek powinien posiadać, aby być potencjalnie niebezpiecznym dla naszej rodzimej flory. Gatunek charakteryzujący się przyspieszonym wzrostem w młodości e, będzie konkurować z innymi siewkami, chociażby o światło. Dodatkowo e, gatunki, które posiadają zdolność do rozmnażania wegetatywnego przez kłącza, przez fragmentację rośliny na mniejsze kawałki, e, również będą posiadały niezwykłą zdolność rozprzestrzeniania się na dalsze odległości e, i rozmnażania, tak? Bo wiemy, że roślina może rozmnażać się nie tylko generatywnie za sprawą nasion i kwiatów, ale również wegetatywnie i gatunki inwazyjne tą zdolność rozmnażania wegetatywnego opanowały do perfekcji. Wspomniałam również o rozmnażaniu generatywnym przez e, nasiona. Właśnie, produkcja nasion. U tego typu gatunków produkcja nasion jest oszałamiająca. Są to ilości rzędu tysięcy. E, chociażby u nawłoci kanadyjskiej na jednym pędzie może e, znaleźć się do około dziesięciu tysięcy nasion. Czyli sami widzimy, że jest to potężna ilość nasion e, o dodatkowo dużej zdolności kiełkowania. Załóżmy, że z tych dziesięciu procent osiemdziesiąt procent będzie w stanie wykiełkować. Albo niektóre gatunki posiadają tą zdolność kiełkowania przez wiele, wiele lat. E, więc jeśli nasiona wysiane przez jakiś konkretny gatunek będą miały zdolność do wykiełkowania, oczywiście w korzystniejszych warunkach, przez pięć lat, to na przestrzeni tych pięciu lat wyobraźmy sobie, jak dużo nasion skumuluje się w środowisku, jak wiele z nich wykiełkuje. Załóżmy, że wykiełk-, wykiełkuje te nawet pięćdziesiąt procent nasion wysianych przez taką niebezpieczną roślinę.
Po kilku latach, jak wiele osobników tego gatunku znajdziemy w środowisku. Wyobraźmy sobie. Będą to zastraszające ilości, które w istocie po samym etapie wykiełkowania zaczną konkurować z naszymi gatunkami rodzimymi i chcąc nie chcąc zaczną je wypierać. Dodatkowo bardzo często em, obserwujemy wykształcenie pewnych przystosowań do rozsiewania nasion. Tutaj w przypadku e, nawłoci kanadyjskiej obserwujemy aparaty lotne. Jeśli taka roślina będzie chciała rozsiać nasiona i napotka na wiatr, wówczas te nasiona dzięki aparatom lotnym będą przeniesione na znaczne odległości, załóżmy kilka metrów co rok. Zakres tego obszaru występowania tej rośliny będzie się bardzo szybko przemieszczać. I roślina będzie faktycznie charakteryzowała się niesamowitą ekspansją w terenie. Kolejnym gatunkiem, który chcemy Wam pokazać, jest dąb czerwony, którego nazwa pochodzi od pięknie wybarwiających się jesienią liści. Um, został on sprowadzony przez leśników w dziewiętnastym wieku jako domieszka biocenotyczna do naszych lasów. I wydawałoby się, że będzie to świetne rozwiązanie, ponieważ wzbogaci on skład gatunkowy, jednakże okazało się, że rośnie on zdecydowanie szybciej od naszego dębu szypułkowego. Dodatkowo ma on pewne bardzo ciekawe przystosowanie, a mianowicie stosuje coś takiego jak allelopatia ujemna. Wytwarza on związki chemiczne, które hamują rozwój siewek innych roślin, czyli substancje chemicznie toksyczne albo spowalniające wzrost innych roślin. Dodatkowo, w momencie, gdy z takiego dębu opadną nam liście, liście dębu bardzo ciężko się rozkładają, są one grube i mięsiste. W momencie, gdy opadną na ziemię, tworzą gruby kożuch, przez który bardzo ciężko przebijają się siewki innych gatunków roślin. I tym samym dąb zmniejsza konkurencję międzygatunkową i on dominuje w tym momencie, ponieważ pobiera wszystkie substancje odżywcze z najbliższego otoczenia, eliminując przeciwników. Ehm, czym różni się od naszego dębu? Kształt liścia jest zdecydowanie inny. Ciekawostką jest to, że właśnie dąb czerwony znajduje się na naszych pięciogroszówkach. To właśnie te charakterystyczne, zaostrzone liście dębu znajdują się na naszych monetach. Ale musimy mieć świadomość, że nie jest to nasz rodzimy gatunek. Jest to gatunek obcy, e, który na chwilę obecną jest zwalczany w lasach. Młode, e, młode rośliny ucina się e, w pewnym, w pewnym momencie tak, aby roślinę oszukać i żeby ta roślina osłabła.
Mamy tutaj przykład ekspansywnego gatunku pochodzącego z południowej Azji, jakim jest rdestowiec ostrokończysty. E, widzimy na pierwszy rzut oka, że jest on niesamowicie duży. Gdybym stanęła tak obok niego, obok wszystkich tych roślin, jest on zdecydowanie większy ode mnie i dosłownie wdziera się w las, e, wypierając gatunki rodzime. Jeśli taki gatunek w takim zagęszczeniu będzie rósł na skraju lasu, możemy spodziewać się, że za pewien okres czasu nie będzie tam rosło nic innego poza tym gatunkiem. Spójrzmy, jak daleko sięga system korzeniowy i jak masywny on jest. Dodam, że był on w pewnym momencie ucięty, ale faktycznie jest to roślina, można powiedzieć wręcz monumentalna, ale niestety i rozmiary, i przystosowania do rozmnażania wegetatywnego właśnie z fragmentów takiej rośliny czynią ją niezwykle ekspansywną i tym samym inwazyjną, a co za tym idzie, niebezpieczną dla naszej rodzimej flory.